Czas, jaki upłynął od mojego przeszczepu włosów, to ponad rok. Przeszczep włosów miałem robiony w klinice Clinicana za pośrednictwem Meditravel. Spotkałem się tam z profesjonalną i pomocną obsługą. Została mi wszczepiona ilość graftów 3400. Efekt można zobaczyć, jest taki. Jeśli miałbym się zdecydować drugi raz na przeszczep włosów, zrobiłbym to z wielką przyjemnością. Pozdrawiam cały personel.